Cześć, tu Tatiana. Witam Cię w minicyklu w ramach mojego podcastu, w którym rozmawiamy tym razem o zmianie. Ale nie o tej głośnej, nie o tej widowiskowej, nie tej, która wygląda świetnie na Instagramie, tylko o tej prawdziwej, tej cichej, wewnętrznej, zmianie, która najpierw rodzi się w ciszy. To będzie cykl 4 odcinków, które poprowadzą Cię przez 4 etapy tego procesu. A dzisiaj zaczniemy od tego, co się dzieje, zanim powiesz sobie dość, zanim zrobisz pierwszy krok, zanim w ogóle nazwiesz to, że coś już się kończy, bo zmiana naprawdę nie zaczyna się od działania.
Witam Cię w przestrzeni Menadżera z Sercem, podcaście, który przybliża podejście do zarządzania skupionym na sercu. W każdym odcinku zabieram Cię w transformującą podróż ku wolności emocjonalnej, nie tylko w sferze zawodowej. Pomagam menadżerom zrozumieć siebie, budować relacje z innymi i tworzyć wspierające miejsca pracy. Przygotuj się zatem, by przewodzić z sercem. Ja nazywam się Tatiana Galińska, jestem mentorką i trenerką. Uczę zarządzania sercem i łączę trudne emocje z biznesem. Tworzę ten podcast, bo wierzę, że nasze emocje to nie tylko nasze życie osobiste. Rozwijają się również w biznesie. Wiem, że emocje nie muszą być przeszkodą. Mogą i powinny być katalizatorem empatycznego zarządzania. Czy jesteś zatem gotów i gotowa, aby czuć się dobrze w biznesie? Zapraszam na kolejny odcinek.
Są takie momenty, które trudno uchwycić. Właściwie mogę powiedzieć z całą pewnością, że je znasz. Jeszcze nic się nie wydarzyło na zewnątrz, ale coś w tobie już się poruszyło. To może być niepokój, to może być taka cisza, coś cię tam uwiera. To jest ten taki malutki kamyk w bucie. Wiesz, że jest, ale nie chce ci się ruszyć, żeby go wyrzucić z buta. Jeszcze tak bardzo nie uwiera. I tak pojawia się w twoich myślach takie zdanie: chyba już nie chcę tak żyć, chyba już tak dłużej nie chcę. I nawet jest tak, że boisz się sama przed sobą to w ogóle wypowiedzieć w myślach. Ale czasem wypowiesz to na głos. Wiem, że czasami moje klientki mówią, wiesz, potrzebuję to powiedzieć głośno. I to jest właśnie ta pierwsza warstwa zmiany. To jest taki moment, kiedy zaczynasz w ogóle słyszeć siebie. I choć nie zdradzę ci jeszcze wszystkiego, to opowiem tylko tyle. Zmiana ma swój rytm i zaczyna się zanim padnie twoje słowo dość, bo dopiero później pojawia się decyzja, a dopiero potem przychodzi koszt, czyli cała fala, która przychodzi po niej. No i zawsze pojawia się pytanie pomocnicze, koszt czy może zysk, ale o tym będzie w kolejnych odcinkach. Zatem na początek troszeczkę teorii. Dlaczego ta zmiana jest taka trudna? Wszyscy o tym mówią. Zmiana, zmiana to pierwsze co to wiadomo, opór, nie? Po pierwsze, nasz mózg biologicznie preferuje to, co zna. Jak coś jest znane, to jest ok. To znane, znak równości bezpieczne.
Nowość, znak równości, ryzyko. I nawet jeśli to, w czym tkwimy, nas boli, nawet jeśli jesteśmy w cierpieniu, nawet jeśli jesteśmy w dyskomforcie, to nasz układ nerwowy woli stary ból, który jest znany, niż na przykład ulgę związaną z tym, że coś jest nowe i nieznane. W badaniach nad neuroplastycznością, na przykład na Harvard Medical School, widać, że każda nowa myśl, każdy nowy nawyk to jest tak jak tworzenie ścieżki w dzikim lesie. To wymaga energii, powtarzalności i odwagi. I dzisiaj, kiedy mówimy o zmianie, to nie możemy w ogóle absolutnie pomijać aspektu związanego z biochemią naszego mózgu, z neuroplastycznością i w ogóle z biochemią naszego ciała. I nauka tutaj jest dla nas naprawdę olbrzymim wsparciem, wiedząc, jak tworzyć nowe ścieżki neuronalne, które są odpowiedzialne za nowe nawyki, a to jest też związane z całym naszym procesem zmiany. I jeszcze jedna ciekawa rzecz. Był taki eksperyment przeprowadzony przez psychologów Langer i Rodin. Oni go przeprowadzali w domu opieki społecznej. Wyniki tego eksperymentu są takie, że osoby, które miały większy wpływ, czy też może nie wiem, czy to słowa kontrola, bo tu nie chodzi o kontrolę, większy wpływ nad swoim otoczeniem, na przykład mogły wybierać rośliny wokół siebie, jakie chcą, na przykład jak mogą sobie układać swój dzień, to te osoby czuły się silniejsze i bardziej zmotywowane do działania. A to pokazuje nam, jak ważna jest, uwaga, sprawczość w procesie zmiany, nawet jeśli jest maleńka. To teraz taka mała pastylka <laughs> z mojej praktyki. Prowadziłam przez zmiany wiele kobiet. Robię to od 19 lat, więc trochę się w tym procesie już nawiosłowałam, nie tylko w swoim, ale też wspierając moje klientki. Czasem były to zmiany w relacjach, czasem to były zmiany zawodowe, odejście z pracy, odejście i puszczenie ślepej lojalności, a czasem to były nawet zakończenia jakichś przyjaźni czy relacji. I za każdym razem to była transformacja tożsamości. Z tej, która już wszystko ogarnia, która zna, tę, która po prostu jest w tej zmianie bardzo świadoma. I widziałam, że ten etap przed zmianą to jest taki moment największej samotności. No bo tak, po pierwsze jeszcze nie ma efektów. Chyba tej decyzji jeszcze tak nie ma i ona nie wybrzmiała jasno i klarownie. No i nie ma wsparcia otoczenia. Jest tylko takie poczucie, okej, Już coś nie działa. I w takich chwilach kobieta potrzebuje kogoś, kto utrzyma dla niej przestrzeń. Jest takie określenie, trzymanie przestrzeni dla kogoś. Tak, niektóre są bardzo dzielne i te nasze spotkania na sesjach im dużo dają, a niektóre potrzebują czegoś więcej. Potrzebują kogoś, kto przypomni, tak, to co czujesz jest prawdziwe i to, że jeszcze nie wiesz co dalej, to też jest okej. Czasem było tak, że towarzyszyłam moim klientkom bardzo aktywnie w ich procesach. Zwłaszcza wtedy, kiedy widziałam, że ktoś naprawdę się mocno zaangażował. To wtedy powiedziałam sobie, dobra, mogę zrobić krok więcej. I pamiętam taką jedną moją klientkę, z którą mam bardzo, bardzo bliskie i ciepłe relacje do dziś. Nazwijmy ją Basia. Z Basią pracowałyśmy nad wieloma tematami i kiedy poukładała sobie bardzo dużo rzeczy zawodowych i pięknie zaczęła stawiać granice i jej biznes po prostu się świetnie poukładał, to postanowiła zduplikować wszystkie te swoje narzędzia, których się nauczyła, w swoje życie osobiste i porobić tam porządki, bo było tam dużo bajzlu. Basia w weekendy miała takie momenty kryzysu, dlatego że były kochanek, z którym już zakończyła relację, próbował zaciągać ją z powrotem w tą starą historię, a ona nie miała siły, żeby się temu opierać, chociaż już z jednej strony czuła, że to koniec, że już tak dłużej nie chce. I ona wiedziała, tak jak i ja wiedziałam, że jeśli zostanie z tym sama, to może się cofnąć. I przez kilka weekendów to ja byłam jej kotwicą. I czasem tak właśnie wygląda wsparcie. Nie pytania coachingowe, nie analiza, nie tworzenie nowego celu, tylko właśnie takie wsparcie. I powiem Wam, na czym ten projekt polegał. Ja to wymyśliłam, żebyście miały też taką świadomość, jak można kogoś bliskiego, przecież to nie muszę być ja, poprosić o wsparcie. Kogoś, przed kim możesz się rozliczyć, kto wie, że ci dobrze życzy. Ona w tamtym momencie miała do rozliczenia też kilka takich raportów, które zleciła jej pewna instytucja. I to było oprócz tego, że ważne rzeczy, no to jeszcze i zaległe, <laughs> to jeszcze mogła mieć z tego świetne pieniądze. I powiedziała wtedy, zobacz, jak ja samą siebie sabotuję. To nie jest tak, że ja tego nie umiem, tylko mnie ciągle emocjonalnie tam ciągnie. A w te weekendy on próbuje, on pisze SMS-y i moje stare jeszcze jakieś resztki biochemii mózgu odpowiadają na to wszystko. Ja mówię, dobrze, w związku z tym mam propozycję. Ile masz tych raportów? 6. No to ja mówię, słuchaj, przez najbliższe 4, akurat zaczynał się nowy miesiąc, przez najbliższe 4 tygodnie w tym miesiącu będziesz pisała te raporty w weekend i każdej niedzieli wieczorem będziesz mi meldowała i robiła zdjęcie, wysyłając mi na maila, że ten raport masz napisany. To będzie twoja kotwica, która cię będzie trzymać, że masz nie wyjść z domu, tylko masz je napisać. I dzięki temu odzwyczaisz powoli swój mózg od tego, że w weekendy się z nim spotykałaś. A po drugie, Zaczniesz tworzyć, przerzucisz swoją energię gdzie indziej, a przy okazji jeszcze będziesz miała z tego naprawdę niezłą kasę. Więc dobre czy dobre? <laughs> Wspaniałe. I tak też się stało. W każdą niedzielę wieczorem lądował na moim mailu raport ze zdjęciem. Kiedy skończył się miesiąc, była z siebie tak bardzo zadowolona, że stwierdziła, że jeśli starczy mi chęci, to czy mogę jeszcze te kolejne dwa weekendy na dwa ostatnie raporty z nią pobyć. I tak rzeczywiście było. Przecież myśmy się nie widziały, bo ona mieszka w innym kraju. Ale świadomość tego, że gdzieś tam z tyłu czuwam, bo to nawet nie było pilnowanie i że ona się musi rozliczyć, było ważne. Ktoś powie bzdura, ktoś inny powie genialne. Poczuj, posłuchaj. Natomiast pomyśl sobie, że może masz kogoś w otoczeniu, przed kim będziesz mogła się rozliczyć i kto nie kupi twoich wymówek, kiedy będziesz chciała coś zmienić. Kolejna rzecz, która związana jest z naszą zmianą, to jest taki wewnętrzny konflikt. Zanim zmiana wejdzie w życie, to pojawia się konflikt między tym, co znane, a tym, co prawdziwe. Między starą tożsamością, a tym, kim chcesz się stać, czyli twoją nową tożsamością. I my trzymamy się starego nie dlatego, że nie mamy siły, ale dlatego, że to stare daje nam tą naszą tożsamość. Mówimy wtedy, no przecież zawsze byłam tą, która ogarnia, a teraz ty mi każesz zwalniać, odpuszczać. Zawsze się poświęcałam, a teraz co? No mogę przestać to robić, tak? Możesz mieć nawyk poświęcania się i możesz mieć nawyk wybierania siebie z szacunku do siebie. Zawsze byłam taka silna. I zmiana to jest moment, w którym to zawsze zaczyna się chwiać. A co my czujemy najczęściej wtedy? Przerażenie. I na zakończenie tego odcinka mam dla Ciebie ćwiczenie. I tak jak często u mnie, to są pytania. I to są takie pytania, które słyszałam też już w różnych miejscach, też o nich czytałam, ale też ostatnio usłyszałam je w nagraniu Anny Kubicy, którą bardzo lubię i podziwiam i wybieram się też do niej na warsztaty. I słuchając o jej zmianie, o tym jak ona nagrała o zmianie, to pomyślałam sobie, no tak, działamy w zupełnie, a może nie zupełnie innych biznesach, a jednak jest bardzo dużo punktów wspólnych, które nas dotyczą, z którymi my pracujemy z naszymi klientami. Te pytania, które u niej usłyszałam, są z inspiracji od niej, ale też ode mnie i też z innych wielu miejsc. Pytanie pierwsze. Co w moim życiu czuję, że się już skończyło, ale jeszcze tego nie puściłam? Co mnie powstrzymuje przed puszczeniem tego? To jest pytanie drugie. Strach, wstyd, nadzieja? Trzecie pytanie. Czego się boję, że stracę, jeśli puszczę? Kolejne pytanie. Czy to, czego się trzymam, naprawdę teraz mi służy? Kolejne pytanie. A gdyby to odeszło, to co mogłoby się pojawić? Co we mnie potrzebuje ukojenia, zanim będę gotowa to puścić? No i pytanie jeszcze, które proponuję na koniec. Jaka wersja mnie czeka po drugiej stronie zmiany?
I tutaj aż prosi się to zdanie, czy to stwierdzenie, które ja już od lat powtarzam i ono już jest, mam wrażenie, że tak stare i że już wszyscy je słyszeli, ale wiem, że to tylko jest mój wewnętrzny sabotażysta, bo nie wszyscy słyszeli, ale pewnie wielu tak, że kiedy chcesz nowego, to musisz zrobić na to miejsce. Czyli kiedy robisz porządki, czyli wyrzucasz, zmieniasz, czyścisz stare, odgracasz coś, to robisz miejsce na nowe jakości, na nowe spojrzenie, na nowe perspektywy, na nowych ludzi, na nowe emocje. No właśnie, to jest bardzo ważne, więc nie spiesz się z odpowiedziami. Możesz je sobie zapisać, możesz odpowiedzieć sobie w sercu i w ogóle nie traktuj tego jako jakikolwiek test. To jest tylko zaproszenie do spotkania się ze sobą. To jest to grzebanie w bebechach, o którym ja często mówię. I podsumowując nasz odcinek, zmiana naprawdę zaczyna się w ciszy, nie w decyzji i nie w działaniu. Ale w tym jednym zdaniu, które może jeszcze nawet nie ma twojego głosu, jeszcze przez twoje gardło nie przeszło. Coś już cię kończy i ja to czuję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym przyjrzymy się sabotażystom, tym, którzy szeptają nam do ucha wymówki. Zobaczysz, jak bardzo potrafimy same siebie wstrzymywać i jak to zmienić. Nawet jeśli brzmią bardzo logicznie. A jeśli chcesz, podziel się tym, co w tobie poruszyło cię dzisiaj. A jeśli jesteś w tym przed, no to nie jesteś sama. Do usłyszenia. Cześć, Tatiana.
Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za wspólny czas. Jeśli jesteś menadżerem, który chce przewodzić w oparciu o empatię i autentyczność, to zapraszam Cię do innych przestrzeni. Moje publikacje znajdziesz na LinkedInie z hashtagiem bez kija w tyłku. Możemy również spotkać się w moim programie mentoringowym dla kobiet, które utknęły w biznesie i w życiu i chcą ruszyć z miejsca bez czekania latami na efekty. Odwiedź moją stronę tatianagalinska.pl. Do zobaczenia w innych przestrzeniach.